Kraniosynostoza to wada wrodzona, charakteryzująca się przedwczesnym zrośnięciem jednego lub wielu szwów czaszki dziecka, co uniemożliwia jej prawidłowy wzrost. Częstość jej występowania to jedno na dwa tysiące urodzeń, zatem w Polsce rodzi się około dwustu dzieci z kraniosynostozami, których leczenie jest konieczne.
Brak leczenia u takich dzieci zwiększa ryzyko występowania zaburzeń rozwojowych, zwiększa ryzyko nieprawidłowego kształtu głowy. Głowa jest narządem, ma konkretne cele, konkretne funkcje. Im bardziej zdeformowana ta jest ta głowa, tym bardziej te funkcje są zaburzone.
Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie jest już liderem w leczeniu kraniosynostoz w Europie. To właśnie tu leczone są coraz trudniejsze przypadki i coraz starsze dzieci. Liczba operacji jest także imponująca. Lekarze z tutejszego szpitala tylko w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wykonali sto osiemdziesiąt siedem zabiegów zarówno metodą klasyczną, jak i endoskopową. Klasyczna często jest niezastąpiona w ciężkich przypadkach i u starszych dzieci. Polega na wykonaniu cięcia skóry od ucha do ucha, rozcięciu czaszki na wiele elementów i zamianie miejsc kości tak, by najlepiej dopasować uzyskane elementy do prawidłowego kształtu głowy. Jednak, jak się okazuje, niemal u połowy pacjentów można zastosować metodę endoskopową.
Mniej więcej od półtorej roku wprowadziliśmy do naszej kliniki leczenie bardzo zaawansowaną, małoinwazyjną metodą, mianowicie endoskopowe leczenie zindywidualizowanymi sprężynami dystrakcyjnymi dzieci z kraniosynostozami, które wykonujemy mniej więcej pomiędzy trzecim a szóstym miesiącem życia. Jest to rozwinięcie standardowej metody sprężynowej, którego głównym nowum jest właśnie to z jednej strony planowanie biomechaniczne, zindywidualizowane sprężyny, czyli każde dziecko dostaje sprężyny dokładnie takie, jakie ono potrzebuje, w tym miejscu, w którym potrzebuje, i jest to wykonywane za pomocą endoskopu, czyli mało inwazyjnie przez dziurkę od klucza.
To metoda z pewnością bezpieczniejsza i znacznie szybsza od klasycznej. Lekarz po zaplanowaniu zabiegu i zaprojektowaniu indywidualnej sprężyny na podstawie tomografii komputerowej trzy D w wirtualnej rzeczywistości jedynie nacina czaszkę, by umieścić sprężynę dystrakcyjną.
I ją zahaczamy tutaj w kości i to powoduje, proszę zobaczyć, jak bardzo się rozpychają te kości. Tu zakładamy jedną, tu zakładamy drugą.
I to powoduje, że ta czaszka robi się bardziej szeroka i ten wzrost nie będzie już szedł, zachodził nieprawidłowo przód, tył, ale również i na boki.
Po takim zabiegu jest już trzymiesięczny Antoś z Kielc. Jego sytuacja była o tyle trudna, że rodzice zupełnie nie widzieli jakichkolwiek zniekształceń główki syna. Dziecko wyglądało na zupełnie zdrowe.
Teściowa, która jest pediatrą, zauważyła, że to ciemiączko jest jednak za małe i skierowała nas na dodatkowe jakieś badania U S G, gdzie rzeczywiście tam wyszło, że te szwy czaszkowe są zrośnięte. No i wtedy już byliśmy tam przekierowani do profesora Larysza, gdzie rzeczywiście potwierdziło się, że, że to jest kraniosynostoza strzałkowa.
Tata małego Antosia po swoich doświadczeniach radzi rodzicom, by wnikliwie o wszystko lekarzy pytać i badać dziecko, jeżeli czujemy, że coś może być nie tak. Bo lepiej dmuchać na zimne, niż przegapić szansę na leczenie, które jest możliwe dzięki tak dobrej opiece, jaka jest w szpitalu dziecięcym w Olsztynie.
Mieliśmy od początku całą opiekę, szereg badań, wszystko, co tak naprawdę jakieś nasze, powiedzmy, obawy zostały wyjaśnione, jak to będzie wyglądać. Więc czujemy, że wszystko poszło super.
Dotychczasowe doświadczenia i sukcesy związane z leczeniem endoskopowym z zastosowaniem sprężyny zindywidualizowanych pozwoliły lekarzom z Kliniki Chirurgii Głowy i Szyi Dzieci i Młodzieży, Ośrodka Eksperckiego Chorób Rzadkich Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego w Olsztynie na rozwinięcie tej metody. Podobnie jak ośrodki w Londynie, Oksfordzie czy w Paryżu, lekarze mogą za pomocą sprężyn leczyć starsze dzieci.
Jest pewna grupa, na szczęście niewielka, dzieci, gdzie struktura kości jest na tyle nieprawidłowa, że zastosowanie innych metod, czy metod klasycznych, czy też metod dystrakcyjnych, gdzie musimy fizycznie wkręcić dystraktor w kość, jeśli te kości są nieprawidłowe, nie moglibyśmy tym dzieciom tak naprawdę nic zaproponować. Zastosowanie zindywidualizowanych sprężyn z planowaniem biomechanicznym pozwala nam na to, że możemy jednak te dzieci leczyć.
Lekarze nie ustają w doskonaleniu leczenia, dzięki czemu pomagają dzieciom z wyjątkowo ciężkimi chorobami. Tak jak w przypadku półrocznej Michalinki, która urodziła się z niezwykle rzadkim zespołem wad wrodzonych, który przypada na jedno dziecko na milion.
Zaczęło się od tak naprawdę już prenatalnie, bo wiedzieliśmy, że córka ma dosyć rzadką chorobę genetyczną, zespół Sensenbrenner. No jest to przypadek, jest bardzo mało przypadków w Polsce, jest ich około osiemnastu, a w całej, w całej Europie kilkadziesiąt. Wiedzieliśmy, że będzie problem właśnie z kraniosynostozą i szukaliśmy rozwiązania, żeby jej jak najlepiej pomóc. No i tutaj na różnych grupach znaleźliśmy właśnie profesora Larysza, jego cały zespół. Po pierwszej konsultacji no, wiedzieliśmy, że no, będzie potrzebna operacja.
E, Bardzo, bardzo szybko udało się dostać termin.
Bo dziewczynka poza kraniosynostozą strzałkową boryka się między innymi z postępującą niewydolnością nerek, z wrodzonymi wadami serca i z tym, że genetyczny mechanizm może powodować z czasem pogarszanie się stanu klinicznego dziecka. Dlatego u Michalinki lekarze zastosowali kolejne, wyjątkowo korzystne leczenie.
To, co udało nam się, z racji tego, że Michalina trafiła do, dostatecznie szybko do nas, to z jednej strony ustabilizować ją na tyle tutaj we współpracy i z nefrologami, z kardiologami, z pediatrami, na tyle, żeby mogła bezpiecznie przebyć te, ten zabieg, ale z drugiej strony mogliśmy wykonać zabieg małoinwazyjny z jeszcze bardziej nowoczesną metodą y, takich zindywidualizowanych bioresorbowalnych dystanserów. Co to znaczy? To są takie płytki, które nie są tak silne jak, jak sprężyny, ale w takich przypadkach, tych wyjątkowych przypadkach możemy je zastosować. One również rozszerzają czaszkę i co najważniejsze, one z czasem się wchłoną, w związku z czym nie musimy ich wyciągać, a w związku z czym nie musimy dziecka poddawać drugiemu zabiegowi.
Michalinka dziś już tryska energią i podobnie jak inne dzieci, przynajmniej kłopot kraniosynostozy ma już z głowy i to dosłownie. Lekarze dwoją się i troją, by sprostać najtrudniejszym przypadkom, a dyrekcja skutecznie ich wspiera w rozwoju jedynego w Polsce ośrodka eksperckiego chorób rzadkich. By jakość i komfort leczenia był coraz lepszy, szpital po raz kolejny powiększy się o kolejne skrzydło.
Skrzydło siedmiopoziomowe, dwa poziomy pod ziemią, plus parter i cztery piętra w górę i tam będzie właśnie to Centrum Chorób Rzadkich. Po to właśnie, aby komfort leczenia tych pacjentów, którzy przyjeżdżają z całej Polski, był na tyle dobry, aby pacjenci mieli dobre warunki, rodzice, żeby mieli dobre warunki, no i jednocześnie, aby ci pacjenci, bo to jest dla nich najważniejsze, kompleksowo, interdyscyplinarnie tu na miejscu mieli wszystkich dostępnych specjalistów, bo choroby rzadkie charakteryzują się tym, że, że, że mają wiele wad, wiele zaburzeń i do leczenia potrzebny jest cały zespół specjalistów, który tu jest dostępny.
I ma obecnie pod swoją opieką około sześciu tysięcy pacjentów, z czego blisko cztery i pół tysiąca to pacjenci Kliniki Chirurgii Głowy i Szyi dzieci i młodzieży.